Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Horoskop w trochę innej formie, bardziej podzielony na mm, kwartały, tak, żeby wyłowić to, co w danym kwartale, bo w miesiącu to za dużo czasu by to zajęło, kwartale, to, co będzie najważniejszego, jeśli chodzi o życie uczuciowe, to, co Was najbardziej interesuje, oraz e, pracę i finanse. Jak będę mm, robić czytanie dotyczące mm, życia uczuciowego, bardziej będę się nastawiać na osoby, które poszukują, tak, nowych relacji. Jeżeli zauważę jakąś informację dla par stałych, na co zwrócić uwagę, wtedy również to powiem, ale generalnie interpretacja będzie dotyczyć tych, którzy mm, tych relacji właśnie poszukują. Taka energia ogólna dla ryb na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to piękna energia kwiaty, więc tu możliwe poszukiwanie takiego, słuchajcie, swojego szczęśliwego kierunku. Jak tutaj też patrzę, mamy kartę pani, mamy kartę koniczyny i kartę kompasu, czyli poszukiwanie, poszukiwanie swojej drogi, poszukiwanie swojego kierunku. Być może no, to, co teraz powiedziałam, nasili się to, to, to właśnie takie refleksje, w którą stronę ja chcę iść, z kim ja chcę iść, co ja chcę robić. Karta kwiaty mówi o zaręczynach, więc wszystkie te osoby, które w jakichś relacjach są, no, niewykluczone, że mogą spodziewać się albo <clears throat> zaręczyn, jeśli o Was chodzi, możecie również uczestniczyć w tego typu informacjach. Karta kwiaty to karta związana z celebracją wszelakiego typu osiągnięć, czyli można w pracy spodziewać się wynagrodzenia dodatkowego, takiego uznania, prestiżu. Zobaczmy zatem, co dalej. No, karta kwiaty i bilecik bardzo mocno wskazuje na cichych wielbicieli obserwujących gdzieś tam z nieśmiało <clears throat> ryby. Dobrze, i teraz bardziej szczegółowo, czyli od, zaczynamy od zimy, grudzień, tak, nie, nie, styczeń, luty, marzec, zima, karta słońca, to jest energia ogólna. Teraz wiosna, rycerz buław, <clears throat> lato, Dwójka buław i jesień. Rycerz mieczy. Mamy tutaj karty dworskie, <clears throat> które no, mogą być nośnikami informacji o tym, że pojawią się właśnie u Was w życiu osoby spod ognistych znaków, czyli mamy baran, lew oraz strzelec, albo bliźnięta, waga, wodnik, czyli mamy wskazanie na takie znaki zodiaku. Um, ale rycerze wnoszą również bardzo dużo ruchu w, w działanie. Począwszy od rycerza buław, no, który, który dużo działa, ale to jest taki rycerz, który działa, a dopiero potem pomyśli, nie? Natomiast na koniec roku macie rycerza mieczy, który działa odwrotnie. Najpierw myśli, potem działa i dość szybko. Czyli tu działanie już jest jakby oparte na tych wszystkich przemyśleniach, które zgromadziliście przez cały rok. Rycerz mieczy jest bardzo asertywny. Nie wiem, dlaczego zaczęłam akurat od, od końcówki roku. Jest asertywny, ma plan. Więc to, co będziecie robić przez cały rok, myślę, że to będzie tworzenie jakiegoś planu z realizacją na koniec roku. No ale karta Słońca. Wchodzicie w nowy rok, jest zima, a tu za oknem, no mam nadzieję, chłód będzie i śnieg, a tu karta Słońca, no a może wcale nie i będzie bardzo ciepło, ocieplenie klimatu. No dobra, ale to taka, taki mój żarcik. Karta Słońca, czyli no macie właściwie zielone światło w każdej dziedzinie. Macie duże aspiracje, taką nową nadzieję, e, duże oczekiwania. No w nowym roku to ja, to i to i to, tak? No w końcu karta kwiaty. Więc jest tu takie poczucie na konieczność zrealizowania celu i jednocześnie chęć osiągnięcia za to odpowiedniej gratyfikacji, wynagrodzenia. Pozytywne nastawienie do świata. Rycerz buław, wiosna. To pozytywne nastawianie, nastawienie przekłada się na działanie. Wszędzie Was pełno, drogie ryby. To tu, to tam, to z tym pogadam, to z tamtym. Więc tu mamy, tak jak powiedziałam na początku, czasami działacie, a dopiero potem myślicie.
Czas lata, dwójka buław. Hmm. No właśnie, tu było działanie, a tu są rozmowy. To, co powiedziałam. Najpierw zadziałaliście, a dopiero potem ojej. Ha. Trzeba by z kimś na ten temat pogadać. Czy to działanie było słuszne? Bo może jest taka sugestia. Dużo działacie, dużo się narobicie. Generalnie rezultat tego działania i tego wkładu pracy mm, będzie no, mizerny, prawda? I dopiero wtedy dwójka była, no dobra, no to ja muszę przegadać to, co tu poszło nie tak, co skorygować. No i wtedy faktycznie w Rycerzu Mieczy rodzi się już ten konkretny plan. Obecność kart dworskich, między nimi dwójka buław, to mogą być rozmowy w odniesieniu do spraw partnerskich. No z tobą pogadam lub z tobą pogadam, bo w końcu w karcie Słońca możliwości są naprawdę duże. Z tobą się umówię, z tobą się nie umówię, <clears throat> ty mnie zaproś, może ty mnie zaproś. Także myślę, że dla ryb to będzie taki rok, gdzie będą duże oczekiwania, sporo się będzie działo, jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi o sprawy biznesowe. No tylko teraz jakby wyzwanie dla Was to jest takie, żeby jeśli chcecie osiągnąć właśnie to spełnienie i tę gratyfikację w postaci kwiatów, to działajcie nie tylko ufnie, ale również konkretnie. Dobra, sprawdźmy teraz, co się zadzieje, jeśli chodzi o pracę i finanse. Zima. Pracę i finanse. No tu, słuchajcie, mogą, niewykluczone są jakieś podróże związane z pracą. Dla kogoś może to być jakaś delegacja lub też wysłanie do pracy za granicę na placówkę na przykład jakąś, bo mamy tutaj podróż i budynek, czyli macie z zakwaterowaniem to, to wszystko zrobione. I w dziesiątce kielichów to jakby co Was spotka w, te, w, te, w ciągu tych trzech miesięcy, jeśli chodzi o pracę, to będzie takie mm, jakby ukoronowanie, karta kwiaty bądź co bądź, e, Waszych oczekiwań. Wraz z nowym stanowiskiem, z pracą pojawi się taka stabilizacja emocjonalna. E, jeśli ktoś szuka pracy, może to mm, zdobyć pracę w firmie rodzinnej albo przy jakiejś rodzinie. Mm.
Może to być nowy projekt, jeśli ktoś się zajmuje na przykład deweloperką, tak? <clears throat> To będzie to nowy projekt związany z budowaniem domów, nieruchomości gdzieś tam za granicą. I to jest również bardzo, albo takie budynki rodzinne. Natomiast, no, ale to była jakby szczegółowa interpretacja, natomiast jeśli chodzi o interpretację ogólną, co w tej pracy, to czwórka buław może mówić, że w końcu jakby idziecie w kierunku osiągnięcia takiego swojego azylu. Niech na świecie całym wojna, a tu, nie wiem, wsi spokojna, coś tak, to, to było takie powiedzenie, nie, nie pamiętam już dokładnie, ale chodzi o ten azyl, czyli wszędzie dookoła się kotłuje, a Wy macie to swoje stabilne stanowisko, te swoje, macie te swoje stabilne dochody i możecie się z tego cieszyć. Przełoży się to również na, na stabilizację albo Waszą uczuciową, bo jak człowiek na jednym polu zyskuje stabilizację, to od razu jakby jest jakaś tam przełożenie na inne dziedziny życia. I tu karty pokazują, że w dziesiątce kielichów właśnie taka satysfakcja pełna nastąpi. I druga interpretacja, dzięki Waszej stabilizacji finansowej stabilna będzie również Wasza rodzina. Finansowo dążenia do wspólnego rodzinnego domu mogą być do realizacji takich planów. Okej, wiosna. Wiosna, tu widać jest działanie. No, rycerz buław z kartą sprawiedliwości bardzo często mówi o konsultacjach z radcą prawnym. Jeśli chodzi o finanse, karty tu pokazują, że będziecie dopinać być może jakiś projekt finansowy. Może ktoś chce chcieć wystąpić o kredyt, ale nie spełnia jeszcze jakichś warunków i tu na wiosnę będziecie musieli popracować nad tym, żeby spełnić jakieś wymagania, na przykład kredytowe. Albo, no nie wiem, chcecie kasę z innego, z innych źródeł pozyskać, no to znowu jakieś tam wymagania trzeba będzie spełnić, ale w dziewiątce buław no, ten proces, choć trudny, zmierza ku końcowi, prawda? Jeszcze trzeba będzie postawić jakąś taką kropkę nad i. I tu powiedziałabym, że nie stawiajcie tej kropki na ślepo, tylko po konsultacji z radcą prawnym lub kimkolwiek, kto ma, kto pełni funkcje doradcze, prawda? Co jeszcze? W sprawach finansowych kontrakty z dużą firmą, na przykład ktoś może mieć kontakty w branży beauty, prawda? I tutaj będzie jakaś ekspansja, jakiś rozwój, trzeba będzie podpisać kontrakt. Widać, że dawno już pracowaliście na ten kontrakt i znowu czas wiosny to będzie czas dopinania wszystkiego na ostatni guzik. Jeśli ktoś ma sprawy sądowe, finansowe, sędzią może być kobieta i też te sprawy będą się jakby powoli już kończyć, zamykać z dobrym dla Was finałem, ale pamiętać o jednym, o właściwym doradztwie, żeby to nie było tak, że sami coś tu nabazgrzecie, a potem dopiero, no dobra, to ja się pójdę jednak i spytam, tak? Odwrotnie, najpierw się spytam, a dopiero potem y, mam plan i działam. Czyli te wiadomości, to co tutaj podpiszecie, to będzie e, dla Was bardzo ważna kwestia, sprawa związana z przyszłością. Karta sądu, karta sprawiedliwości, ona może mówić, na co sobie zapracujesz, za, zasłużysz, to dostaniesz. Tak? Czyli jeśli ten wkład pracy będzie wystarczający, to teraz nastąpi w karcie razem z kartą kwiaty, mówiłam o tych gratyfikacjach, to teraz dostaniecie za to wynagrodzenie, o czym mówiłaby właśnie karta cesarzowej, prawda? Czyli teraz ja finansowo mam, mnie stać, ja się troszczę, ja zyskuję wpływ, władzę, potęgę, yy, umacniam się na stanowisku i mogę teraz pomagać, prawda, innym. Czyli otrzymałam gratyfikację dzięki temu y, działaniu. No zobaczmy to lato, o co się tutaj w lecie będziecie kogoś pytać. O, no tu jest, a, pyta, ktoś znowu, ósemka kielichów. No bierzesz to czy nie? Jakaś propozycja, nad którą się będziecie zastanawiać, ale, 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 ale karty pokazują, że uznacie, że ta propozycja będzie Was ograniczać. W kwestii oczywiście finansowej. Czyli mamy rozmowę, na którą prawdopodobnie Was ktoś zaprosi. Na tej rozmowie padnie propozycja, a Wy powiecie tak, no nie, Ty tu oferując mi, chcesz e, mnie ograniczyć, chcesz przejąć nade mną kontrolę, chcesz decydować za mnie. I dziewiątka denarów jako finał, może być taki finał, że podziękujecie uprzejmie za propozycję finansową i pójdziecie w totalnie nowym kierunku, prawda? Albo przeprowadzicie tak rozmowę, żeby jako, że tak powiem, konkluzja tego, czy jakieś wnioski, to były, obróciły się na Waszą korzyść. W dziewiątce denarów jestem stabilny finansowo, mam perspektywy, mam dobrą pracę, mam super przychody, prawda? Wybitnie karta finansowa. Więc tu mamy bardzo ważną rozmowę. Nie dajcie się podczas tej rozmowy zapędzić w kozi róg, jeśli ktoś Wam będzie jakieś przeszkody stawiać, prawda? Lub też chcieć ograniczyć, właśnie jakby taka wiążąca propozycja tutaj, no to powiedzcie, nie, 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 to by mnie za bardzo ograniczało, ja jednak wolę tę drugą opcję, ale, ale rozmawiajcie, tak, bo tu jest najważniejsza kwestia rozmowy. Kończy się rok, o, muszę się streszczać, bo czas już Przekraczam. Kończy się rok, macie rycerza mieczy, więc macie plan i działacie. I to bardzo mocno. Ósemka buław mówi o mocnym pójściu do przodu, o zyskaniu. Wiecie co, mi przychodzi no, brzydkie powiedzenie, kto ma miękkie serce, ten ma twardą... Hmm. I tak bym powiedziała, że na koniec do takich wniosków możecie dojść. Jeżeli tu latem yy, stanie się jednak tak, że nie będziecie chcieli się wiązać z kimś, kto Was ogranicza finansowo, to za decyzję odchodzę. Możecie to, co powiedziałam, kto ma miękkie serce, czyli nie kierować się sentymentami, bo no co jak co, ale rycerz mieczy w finansach sentymentami się nie kieruje, tak? On ma plan, on jest konkretny, asertywny i umie powiedzieć nie. Yy, więc, no tu jeszcze jest do tego król mieczy, no to już w ogóle całkiem ta energia e, intelektu wzrasta i tu możecie powiedzieć, ja mam na tyle doświadczenia, na tyle wiedzy, że mogę sobie pozwolić na rozwój osobisty. Owszem, no e, rycerz denarów, no to dobrze, że nie paź, ale jestem rycerzem denarów, więc kontynuuję te swoje założenia, ten swój plan wdrażam powoli, ale teraz ja już mam plan, wiem, jasno jest określone, w którą stronę iść i co robić. Czyli to jest kolejny rycerz. Oprócz, y, wszystkie, wszyscy rycerze się pokazali oprócz rycerza kielichów, więc czego tu brakuje? Uczuć. Póki co. Zobaczymy, co przyniosą karty związane z uczuciami, no bo jednak karta kwiaty sugerowałaby, że o tych uczuciach również karty powinny co nieco opowiedzieć i uchylić rąbka tajemnicy. A od działania poprzez plan aż po jego wykonanie, czyli sensownie się to układa, prawda? Tu działam, no najpierw działam, potem myślę, potem mam plan i mam plan i, i dopiero działam, a potem już wiem, na czym stoję, działam konsekwentnie, realizuję, wdrażam ten swój plan, który powstał na podstawie rozmów. Ok. Teraz weźmy sobie karty na uczucia i już będziemy powoli kończyć. Zobaczymy, jak karta kwiaty i karta słońca. No tu mogą być zaproszenia na jakieś imprezy rodzinne, no w końcu karnawał.
Łyczka kawki. Zobaczmy uczuciowo, co w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego czeka ryby. Karta Słońca, dziewiątka buław, karta Rydwanu, uczuciowo i karta Mocy. Eee, słuchajcie, no więc tak, e, <laughs> uczuciowo, no ktoś może być zakochany w swoim samochodzie. Tylko i wyłącznie. Mm, no okej, no ale to znowu taki mój tam żarcik. E, natomiast karta Mocy i karta Słońca mówi, że jest potencjał do opanowania jakichś trudności, tak? E, może w kwestiach tych właśnie sercowych pojawią się możliwości wyjazdu i podczas tego wyjazdu, mm, czy podróży wszelakiego typu, albo czymś związanym ze środkiem lokomocji, jakiś problem może być związany ze środkiem lokomocji i przy okazji w karcie mocy dokonuje się zmiana, czyli co? Poznajecie kogoś nowego, prawda? I karta Słońca mówi, no masz taką dobrą energię, która będzie przyciągać ludzi do ciebie. Zatem ten okres zimowy gorący, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Tu możliwa jakaś zmiana. Dla osób, które już się znają, a w związkach nie są, karta mocy mówi, pokonacie razem jakieś trudności i karta Rydwan, ta relacja ma szansę na rozwój. Ok. Mamy wiosnę, czyli mamy energię rycerza buław, bardzo seksualna energia i proszę, na słowo seksualna pojawia się as buław, czyli tu możliwe poznanie osoby takiej, no na razie póki co do spraw romansowych, ale powiedziałabym, no tu jest silna pokusa. Słuchajcie, to jest tak, jeśli jesteście w związku stałym partnerskim, powiedziałam, że będę mówić o partnerskich związkach, jak u-, będzie czerwone światło i właśnie takie czerwone światło teraz zabłysło. Jest, jeśli jesteście w stałych związkach, czy to już podpisanych formalnie, czy to takich, no nie podpisanych, ale naprawdę stałych związkach, to uwaga, y, okres wiosny to jest okres pokusy dla Was. Nie bez kozery pokazuje się karta diabła. Czyli mamy pokusę, mamy asa buław, silną tendencję i w końcu rycerza buław, który jest no kasanową i jest silne jakby parcie na to, żeby zdradzić męża, żonę, wejść w jakieś tam relacje, czy zagmatwać się w jakiś romans. A karta sprawiedliwości mówi uważaj, bo to, na co sobie teraz zasłużysz, to dostaniesz potem rykoszetem, nie? Także stałe związki ostrzegam. Natomiast jeżeli ktoś nie ma żadnych zobowiązań, jest singlem, fruwaczkiem, motylkiem, to tu jak najbardziej szykuje się bardzo gorący, mm, naprawdę okres w Waszym życiu.
No pokusa totalna, chemia niesamowita. Natomiast no, karta sprawiedliwości jednak mimo wszystko zachęcałaby do tego, żeby zachować umiar. No, ciągnie Was ryby ten człowiek po prostu jak magnes, ale wiecie co, raczej to wygląda na przelotne takie romansidło, aniżeli na relację, która e, może przynieść rezultaty. I właśnie pokazuje się to, co mówiłam. Najpierw się zagmatwacie w romansidło, a potem w dwójce buław stwierdzicie, e, no może ja pogadam ze znajomymi, co to jest za człowiek, prawda? No właśnie. Także no może tu być odczyt odwrotny, że to ryby będą w takiej bardzo rozrywkowej tutaj kondycji i to jest Wasza energia, ta rycerza buław. Uwaga, karta sprawiedliwości znowu może ostrzegać. Co komu zrobisz, to za chwilę Ty dostaniesz. Ale przy zachowaniu środków ostrożności, a z buław z kartą diabła, no pokusa po prostu nie do odrzucenia. W kontrolowany sposób zabawcie się. Lato, lato, ta wiosna u Was to taka naprawdę... Mm. Lato, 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 dwójka buław, karta świat i czwórki denarów i dwójka kielichów. Proszę bardzo, proszę bardzo. No moi kochani, no jeżeli... <clears throat> no bo tak, mamy opcję i zimą, mamy opcję i na wiosnę. Teraz któraś z tych opcji musi tutaj latem, że tak powiem, wypalić. Może być tak, wybierza, wybieracie się latem na jakieś tam wyjazdy zagraniczne, no i tu karty pokazują, że w świecie dochodzi do partnerstwa, nie? Lub też to była relacja do tej pory tylko na es em esy, maile, telefony, czyli na, na rozmowę, a teraz latem stwierdzicie, dobrze, no to na urlop, ja mój urlop spędzę u Ciebie, się zobaczymy i pogadamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mm. Wyczuwam taką bardzo potężną chęć stabilizacji, nie? W czwórce denarów, ochrony tego, co moje. Jak to się może, jak to się może przełożyć na życie uczuciowe? No przede wszystkim stabilizacja. Mam świadomość, z kim jestem, co mam, w jaki sposób mogę budować życie i czy w ogóle z tą osobą, prawda? Karta Świat może mówić, jakiś cykl dobiega końca, na przykład no, tego romansu. Już się wyromansowaliśmy, więc teraz no, trzeba zamknąć cykl romansowania, przejść do następnego etapu i pogadać o tym związku. Dwójka buław, dwójka kielichów. Siądźmy, porozmawiajmy w czwórce denarów. Jak my i czy w ogóle tę stabilizację tutaj planować możemy, prawda?
I przychodzi okres po tych rozmowach, czyli to działanie, euforia, chemia zaczyna schodzić i przychodzi czas refleksji w rycerzu mieczy. Tak? Teraz po działaniu zaczynają ryby myśleć. Dobrze. I co wymyśliły ryby na koniec roku? Sprawdźmy. Ósemka buław. Słuchajcie, kolejny, jesteście, był wodnik, jesteście teraz wy rybki. Kolejny znak zodiaku, który ma tutaj w swoim jakby żywiole dużo działania, dużo powietrza, dużo wyjazdów, ale niewykluczone, że chyba dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest przejście w ogóle y, takie z ery ryb do ery wodnika. E, I, i tutaj mogą w ogóle zmienić się jakieś takie ogólnoświatowe priorytety, czyli ta, ta wiara, jak to ryby, to działało przez dwa tysiące lat, a teraz nastąpi zmiana priorytetu, bo w końcu i Pluton również zmieni swój znak, prawda? Wejdzie do znaku wodnika. Znowu mamy podkreślenie. Z koziorożca przejdzie do wodnika, czyli ten wodnik będzie bardzo ważny. Wodnik, czyli powietrze, czyli nauka, czyli wynalazki, czyli podróże. I to w jakiś sposób, no zobaczymy jak z innymi znakami, ale jakoś tak na ludzi się zaczyna przekładać właśnie tą myślą, działaniem, podróżą, ruchem, wszędzie pełno każdego. Okej, dobra, czyli mamy tutaj ósemkę buław. Co z tego planu wyszło? Ósemka buław, siódemka i proszę, pojawił się wspomniany przeze mnie czwarty rycerz kielichów. Czyli tak, no jeśli rozpatrywać to energetycznie, to po czasie seksu następuje czas namysłu i kończy się to naprawdę happy endem, bo mamy jednak rycerza kielichów. Albo może być tak, że ten rok w karcie Słońca mamy kartę mocy, zmiany, mamy kilka osób, które się pojawią na naszej drodze, a w końcu ta ostatnia będzie tą najlepszą, bo z pierwszą osobą to tylko romans, z drugą no to jakieś kłótnie, nieporozumienia, jak to rycerz w rycerzu mieczy, takie trochę sieczenie, yy, sieczenie mieczem, prawda, słowem jak mieczem i w końcu na koniec roku pojawia się ten wyszukany, wymarzony rycerz na białym koniu. Więc tu mamy próby i koniec roku fajnie, dobra. Um, Ale już tak trzymając się tylko energii, to rycerz mieczy ma plan, konsekwentnie go realizuje i następuje tak. Tutaj, no chcę Ci coś zaoferować, siebie, tak?
Więc tę ofertę przyjmij, to pozwoli nam ruszyć mocno do przodu z kopyta w sprawach uczuciowych i doprowadzić do związku. Więc tu ta myśl, za co będziemy żyć, gdzie będziemy mieszkać, czyli wszystko to, co myślowo dotyczy relacji i związków, w końcu również jakby przychodzi czas na, na to, co priorytetowe, czyli na uczucie lub też na zastanowienie się. Zastanowiliśmy się nad wszystkim, gdzie mieszkamy, co robimy, co jemy, a gdzie są uczucia. I ten koniec roku powinien właśnie przynieść taką refleksję i podsumowanie, że te dobra materialne, ok, jest stabilna podstawa, ale jest rzecz najważniejsza, czyli są prawdziwe uczucia i to, że człowiek człowieka po prostu kocha, szanuje i wspiera. Tego Wam serdecznie życzę, drogie ryby, i do usłyszenia w kolejnych czytaniach.